My. Dzień dobry, starszy kapral Kacprzyk, 12 brygada, 1 batalion. Jesteśmy na treningu Pogoni Szczecin. Chcielibyśmy naszą obecnością podziękować drużynie za zaangażowanie w akcję 22 pompki dla 22 weteranów. Pompujemy dzisiaj razem z nimi, przez co chcielibyśmy zwrócić uwagę na problem PTSD. Całość podpor przodem! Raz! Dwa! Trzy! Cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia, dwadzieścia jeden, dwadzieścia dwa.